Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Moim i Waszym gościem jest najmłodszy kandydat do Rady Miejskiej w Radomiu z Radomskiego Paktu Samorządowego Radosława Witkowskiego, Tymon Witkowski, który jest studentem, a nazwisko też nie jest przypadkowe. Tymon jest moim synem. Witam Cię bardzo serdecznie.
Witam Państwa, witam Ciebie, cześć.
Ale nie myślcie Państwo, że będziemy rozmawiać o relacji ojciec-syn, bo nie temu służy nasz program, więc od razu, Tymon, zapytam Cię, w kultowej grze FIFA często komentator mówi coś takiego, jest tyle wiele pięknych zawodów na P, jak pilot, programista. Dlaczego chcesz być politykiem? Bo to też zawód na P.
Też zawód na P, zgadza się. Zawód polityka to w sumie ciężko powiedzieć, że to zawód, to jest służba publiczna, tak, służba mieszkańcom. Dzięki temu można dużo pomóc, dużo zdziałać.
A naprawdę nie chciałbyś być piłkarzem?
To chyba marzenie każdego małego chłopca, żeby zostać piłkarzem, szczególnie kiedy widzimy to tak powszechnie w telewizji i we wszystkich gazetach, ale no nie było mi dane zostać piłkarzem. Sam miałeś okazję i możliwość zobaczyć, że moje umiejętności nie są aż tak wysokie w piłce nożnej.
Uważam, że byłeś bardzo zdolnym piłkarzem, ale cieszę się, że spotykamy się w tej roli. Słuchaj, jesteś najmłodszym kandydatem z Radomskiego Paktu Samorządowego. W młodość wpisany jest od razu taki bunt. Powiedz, czego młodzi ludzie nie cierpią, nie szanują u polityków?
No, z całą pewnością młodzi ludzie oczekują rzetelności i myślę, że tak jak tutaj siedzimy, tak z większym luzem można to powiedzieć, jest...
Czyli nie lubią takiego napięcia, tak? Nie lubią tego, że politycy się tak sami w sobie nakręcają.
Myślę, że tak, chociaż pewne kompetencje też trzeba przedstawić, tak? Bo żeby ktoś mógł pełnić funkcję, to musimy mu uwierzyć, że jest kompetentny i jest w stanie spełniać czy swoje obietnice, czy swoje obowiązki.
Zauważ, zupełnie przez przypadek, ale program jest bez krawata, ale do tej pory w konwencji każdy miał marynarkę. My jako pierwsi, mamy, ty masz golf, a ja sweterek. Czy to może przełamywać taką barierę u młodych ludzi, o której ty mówisz?
Nie wiem, czy to ma aż tak wielkie znaczenie, natomiast myślę, że dużo, dużo milej widzieć dwóch gości, dwóch...
Zwyczajnych, normalnych ludzi.
Tak jest. Czyli pokazujemy ludzką twarz samorządu, tak? Czyli jacy jesteśmy niekoniecznie w ładnych rzeczach i na poważnie, na sztywno.
Dobrze, użyłeś pojęcia samorząd.
Jak zostanę radnym, to? Masz już jakąś katalog, listę spraw do załatwienia, znajomi przynoszą, jedni CV, drudzy jakieś sprawy do załatwienia?
Z CV jeszcze żadnego nie dostałem, natomiast zawsze, zawsze będę pamiętał o osobach, jakie mi pomagały i pomagają aktualnie, bo to pokazało, ta kampania pokazała, na kogo mogę liczyć, w jakim stopniu i z tego też jestem zadowolony.
Czyli masz przyjaciół.
Mam przyjaciół, tak, mogę się pochwalić tym. A odnosząc się do pytania, jak już będę pełnił mandat, to moim zdaniem najważniejsze jest być blisko ludzi, czyli niekoniecznie wpychanie swoich własnych pomysłów, ale dużo konsultacji społecznych i bazowanie swojego podejścia na tym, co ludzie chcą zobaczyć u siebie na osiedlu.
Dobrze, jesteś romantykiem czy pozytywistą?
Pozytywistą, jestem za postępem i marzę o tym, żeby ludzie się jednoczyli i wspólnie osiągali swoje cele.
Słuchaj, a w ramach takiego jednak romantyzmu zapytam, widzisz nasz Radom tak wielki, tak sławny za ileś lat, jak powiedzmy, no nie chcę mówić takich, wymieniać nawet miast jak Barcelona czy Paryż, bo to wiadomo, że to nie ta skala, ale czy widzisz nasz Radom wielki?
Widzę na pewno nasze miasto dla ludzi, blisko ludzi i tak, żeby się tu, tak żeby tutaj się dobrze żyło.
Komfortowe? Młodzi ludzie będą zostawać w Radomiu?
Myślę, że jeżeli uczelnia pociągnie ten temat, to uważam, że dużo ludzi będzie skłonnych zostać. Chociażby w kontekście uczelni dużo pokazały ostatnie wyniki LEK-u, gdzie nasza uczelnia wypadła jako jedna z lepszych, więc to już pokazuje taką tendencję hossę, mówimy czasem.
Słuchaj, i na koniec, książki czy gry komputerowe?
I to, i to.
Ulubiona książka?
Na przykład 100 technik wpływu społecznego, ciekawa książka, ale tak ze szkoły to uwielbiam książkę Szewcy.
Dobrze, a ulubiona gra komputerowa?
Myślę, że CS-ik.
Myślisz, że ja bym jeszcze mógł zagrać w CESA?
Nie wiem, no musielibyśmy zobaczyć, jak to wyjdzie.
Szanowni Państwo, moim Państwa gościem w programie świątecznym był Tymon Witkowski, najmłodszy kandydat do Rady Miejskiej z Radomskiego Paktu Samorządowego Radosława Witkowskiego. Jeszcze raz powtórzę, zbieżność nazwisk nie jest przypadkowa. Szanowni Państwo, dziękuję, do zobaczenia.